Dzień dobry moi drodzy, witam Was w pierwszym odcinku w nowym roku. Jakiś czas mnie nie było, ale chłonęłam czas rodzinny, którego potrzebowałam, ale już wracam. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. A dzisiaj wracam z podsumowaniem kosmetycznym zeszłego roku, czyli 2021. I pojawiło się wiele kosmetyków w zeszłym roku, które mnie naprawdę zachwyciły, ale chciałabym się skupić dzisiaj na samej śmietance kosmetyków, które albo regularnie używałam non-stop i one tak jakby wyparły wszystkie inne z podobnych kategorii, albo kosmetyków, które jakoś na tle innych się wyróżniły i faktycznie do nich chętniej wracałam niż do innych. Więc będzie dzisiaj sama śmietanka, same perełki. Mam nadzieję, że podpatrzycie tutaj jakieś hity dla siebie, które również Wam się sprawdzą, więc nie przedłużając, przechodzimy do podsumowania kosmetycznego 2021. I zacznę sobie tutaj od pielęgnacji twarzy, ponieważ to Was pewnie zaskoczy. Będzie tutaj tylko jeden produkt do pielęgnacji twarzy w tych ulubieńcach, ponieważ tylko jego nie zmieniałam. W innych kategoriach tak jakby pielęgnacji skaczę pomiędzy różnymi produktami. Na przykład bardzo lubię kremy i sera Koi, bardzo lubię Bielenda Professional, bardzo lubię sera Basic Lab. Bardzo polubiłam pod koniec roku nową markę Gosi Smelcerz, Pariens, ale jest to jeszcze zbyt nowy produkt, żeby pokazać Wam to w ulubieńcach roku. No i w tych pielęgnacyjnych nawilżaczach ja jestem raczej stała w uczuciach i tak jakby zmieniam te kosmetyki, dopasowuję do aktualnych potrzeb mojej skóry. Ale o tym już było, o tym już mówiłam nieraz i o tym będę mówić pewnie w tym roku tak samo. Ale jest jeden kosmetyk, który używam przez cały rok, niezmiennie, nie zmieniam go na żaden inny, bo jest to najlepszy kosmetyk w tej kategorii i jest to serum z niacynamidem Basic Lab. To jest kosmetyk, bez którego ja nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji. Nie znam też innego kosmetyku z niacynamidem, który mógłby go wyprzeć, który mógłby go chociaż na chwilę zastąpić. Nie ma takiego kosmetyku. Na przykład sera z witaminą C lubię zarówno Basic Lab, jak i Bielendę Professional. Nawilżacze lubię zarówno Bielendę Professional, jak i Koi, jak i Basic Lab i tak jakby, wiecie, no jest wiele rzeczy, pod które mogę sięgnąć. Z niacynamidem tak nie ma. Niacynamid dla mnie jest tylko jeden, tylko jeden, który mnie nie podrażnia i tylko jeden, który u mnie działa cuda na skórze. Reguluje wszystkie niedoskonałości. Jestem w stanie zatrzymać Za pomocą tego produktu tworzące się jakieś wykwity na mojej skórze, kiedy poczuję, że już się coś dzieje, jestem w stanie szybko pozbyć się już stworzonych niedoskonałości, które gdzieś tam przez mój cykl się pojawiają raz w miesiącu. Nie ma lepszego kosmetyku z niacynamidem, który mogłabym Wam polecić. Moja skóra od zawsze bardzo lubi się z piątką, nie czuję potrzeby, żeby to zmieniać na większe stężenie. Jeżeli jeszcze nie znacie tego kosmetyku, a szukacie czegoś moim zdaniem najskuteczniejszego na niedoskonałości, to w 2022 roku koniecznie polecam zainwestować w ten produkt. Na pewno nie będziecie żałować wydanych pieniędzy. Najlepszy, najlepszy. I nie wiem, czy jeszcze działa mój kod rabatowy na Basic Lab, ale jeżeli działa i sprawdzę to przed dodaniem tego filmu, to umieszczę go po prostu w opisie, więc tam zaglądajcie, jeżeli chcecie ten produkt kupić taniej. Mogę się założyć, że Was zaskoczyłam, że pojawił się tutaj tylko jeden produkt do pielęgnacji twarzy. Do pielęgnacji włosów, pomimo tego, że również przeszłam przez wiele, wiele produktów do pielęgnacji włosów, pojawi się również tylko i wyłącznie jeden produkt, bo tylko i wyłącznie tego produktu przez zeszły rok, cały zeszły rok, nie wymieniłam na żaden inny. Przy każdym myciu włosów muszę nałożyć tę maskę na moje włosy, bo inaczej efekt, jaki uzyskuję na mojej głowie, mnie po prostu nie zadowala. Jest to moja ulubiona emolientowa maska do włosów wysokoporowatych z Trust My Sister. Nie wyobrażam sobie pielęgnacji włosów bez niej. Ona najwięcej też zrobiła w wyglądzie moich włosów, tym bardziej teraz, kiedy moje włosy są naprawdę długie. Ja ich nie obcinałam od ho, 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 ho czasu. Muszę sobie kupić jakieś dobre nożyczki, żeby sobie podcinać po prostu w domu końcówki, bo to nie jest przy takiej długości trudne. Jeżeli macie jakieś sprawdzone nożyczki, takie w miarę profesjonalne, ale niedrogie do domowego obcinania włosów, to ja chętnie tutaj przygarnę polecenia, więc piszcie mi w komentarzach. A wracając do maski, ja jej używam na mnóstwo różnych sposobów. Używam jej zarówno po myciu jako ostatni krok. Używam jej odrobinę jako odżywka bez spłukiwania. Używam jej odrobinę do wykańczania moich włosów, kiedy one jeszcze troszeczkę się puszą, a chcę je ujarzmić. Używam jej, kiedy widzę, że moje końce potrzebują nawilżenia, na suche włosy. Naprawdę wielowymiarowy produkt, który daje mi zawsze świetny efekt. Polecam, jeżeli walczycie z puszącymi się włosami, chcecie je odżywić, chcecie je nawilżyć, chcecie, żeby były gładkie, błyszczące, Piękne, zdrowe, to jest coś, co naprawdę warto wypróbować. Nie trafiłam, pomimo tej dużej ilości wytestowanych w zeszłym roku kosmetyków, nie trafiłam na coś, co daje mi tak dobry efekt jak ta maska, także polecam. No i teraz zgrabnie mogę przejść do makijażu. Tutaj tych produktów będzie najwięcej i chciałabym wspomnieć o tym samym, o czym mówiłam rok temu i 2 lata temu i 3 lata temu zapewne. Moim ulubionym podkładem zawsze wtedy, kiedy chcę wyglądać jak najlepiej się da i chcę, żeby makijaż trzymał się jak najdłużej się da, jest niezmiennie Yves Saint Laurent All Hours. I zawsze, kiedy pytacie mnie o najlepszy podkład na większe wyjścia, który polecam, to będzie to właśnie ten. Ale nie używałam go na co dzień zbyt często w zeszłym roku, bo używanie takiego drogiego podkładu na co dzień moim zdaniem mija się z celem, ze względu na to, że mamy dużo drogeryjnych pozycji, które są naprawdę bardzo dobre jakościowo, więc to tak naprawdę na większe wyjścia albo do nagrywania. A jeżeli chodzi o produkt, który zastępował mi zarówno korektor i podkład najczęściej w 2021, to korektor Contour and Conceal marki Pierene w najjaśniejszym odcieniu 01, który zimą jest dla mnie niestety troszeczkę za ciemny, więc muszę wspomagać się czymś, co Wam też zaraz pokażę, ale jest to najbardziej naturalnie wyglądający produkt na skórze, jaki mogę sobie wyobrazić. Zawsze wybieram go wtedy, kiedy chcę, żeby moja twarz była ujednolicona, ale w taki sposób, żeby makijażu nie było na niej widać. Naprawdę polecam serdecznie, daje średnie krycie, które można lekko zbudować, ale nie jest to pełne krycie, więc zawsze jakieś tam drobne, nie wiem, pieprzyki, niedoskonałości Wam na twarzy przebiją, więc punktowo możecie użyć czegoś bardziej kryjącego. Natomiast jeżeli chcecie właśnie uzyskać taką lepszą wersję siebie naturalnej, to to jest coś, co naprawdę serdecznie Wam polecam. Regularnie kupuję go w drogerii Natura. On jest często na promocji, więc około 20 zł zazwyczaj za niego płacę. Nie wiem, jak ceny w internecie. Podlinkuję Wam go w internecie, ale stacjonarnie dorwiecie go w drogeriach Natura, to wiem na 100%. A jeżeli chodzi o to, jak sobie radzę z rozjaśnianiem go na zimę, kiedy on jest dla mnie troszeczkę za ciemny, zawsze rozjaśniam go moim ulubionym podkładem do rozjaśniania innych podkładów, czyli L'Oreal Infallible 005. Bardzo długo on był niedostępny w internecie. Teraz widziałam go w drogerii Ekobieca się pojawił, ale już troszeczkę w większej cenie niż inne kolory, no ale trudno. Jest na tyle dobrym podkładem do rozjaśniania takich typów urody jak mój, czyli typowych słowiańskich z lekkim żółtym tonem w sobie, pomimo tego, że jesteśmy bardzo blade, że naprawdę warto go kupić. Więc jak chcecie czegoś do rozjaśniania podkładów, które są dla Was za ciemne zimą, a lubicie je nosić, to to jest coś, co musicie mieć po prostu do zmieniania odcienia na troszeczkę jaśniejszy, z zachowaniem tego pięknego, lekkiego, żółtego tonu, który jest tak rzadki właśnie w podkładach dla bladziochów. Także to musi być w mojej kosmetyczce i ponownie chyba kolejny rok z rzędu go polecam, bo w zeszłych ulubieńcach też się pojawił. Dobrze, kochani, lecimy dalej. Temat pudrów do twarzy zabrało w zeszłym roku w 100% Eveline. Najpierw pojawił się puder rozświetlający sypki Variete. Później pojawił się podkład w pudrze w sumie marki Eveline, również z serii Variete. I te dwa pudry wywaliły wszystkie inne do końca szuflady. Nawet nie pamiętam, jakich wcześniej używałam, ponieważ te dają mi tak piękny efekt. W sytuacji, kiedy chcę utrwalić makijaż w bardzo naturalny sposób, kiedy chcę, żeby moja skóra była delikatnie rozświetlona, używam tego sypkiego pudru Variete na całą twarz i pod oczy. On się świetnie sprawdza do utrwalania okolicy pod okiem. Ma tutaj kwas hialuronowy w sobie, więc nie zauważyłam, żeby on w jakikolwiek sposób przesuszał mi tą delikatną okolicę, jaka jest wokół oka. Naprawdę świetny produkt drogeryjny. Pomimo tego, że nie ma zbyt dużej pojemności, on jest bardzo wydajny. Ja mam od samego początku, kiedy on wyszedł, pierwszą sztukę jeszcze mi się nie skończyła, a używam go bardzo, bardzo często. Także naprawdę serdecznie polecam. No i ten kosmetyk, z którym nie polubiłam się od pierwszego wejrzenia. Musiałam znaleźć na niego sposób. I od kiedy znalazłam na niego sposób, służy mi do utrwalania makijażu, kiedy chcę taki lekki mat, nie tępy, płaski mat, ale kiedy chcę jednak, żeby ta twarz była bardziej matowa niż z pudrem Variete sypkim. Służy mi do podbijania krycia w miejscach problematycznych, typu okolica pod okiem, kiedy chcę wzmocnić krycie korektora. Przepięknie wygląda. Wtedy robię to mokrą gąbką, której wcześniej używałam do korektora i podkładu. Punktowo do zaznaczania jakichś wyprysków, które mi wyskoczą. Pięknie podbija krycie każdego korektora. No i omiatając twarz większym pędzlem, kiedy chcę po prostu utrwalić całą resztę w taki bardziej, powiedzmy, wieczorowy, sceniczny, fotograficzny sposób, bo on przepięknie wygląda wtedy na skórze. Nie sprawdził mi się w ogóle w roli takiego Tradycyjnego podkładu mineralnego nakładanego na krem bez żadnej bazy w formie podkładu. Totalnie nie dla mojej skóry, ale do poprawek, do wzmacniania makijażu, do budowania krycia, do wykończeń. Rewelacja, naprawdę rewelacja. I to jest taki produkt, który wzniósł wygląd mojego makijażu na wyższy poziom. Naprawdę. Bardzo, bardzo go lubię. Jest to również moje pierwsze opakowanie, ale jak mi się skończy na 100% polecę po kolejne. To jest odcień numer 1. Widać tu już duże denko. No, bardzo go lubię. Naprawdę polecam do poprawek w szczególności. Eveline również królowało w zeszłym roku pod kątem makijażu moich ust i błyszczyka, który mam teraz, możecie zobaczyć na moich ustach. Jest to również seria Variete. Jak widać, jestem ogromną fanką. I to jest błyszczyk numer 04 w odcieniu, który możecie teraz zobaczyć na moich ustach. Uwielbiam go nakładać zarówno na pomadki, jak i obrysowując usta konturówką. Bardzo dobrze wygląda z moją konturówką z Glam Shopu, z serii Kwitnąca Wiśnia. Lubię go też nakładać solo, kiedy chcę uzyskać taki bardzo delikatny look, ponieważ on ma takie lekkie krycie, on pięknie wyrównuje koloryt ust, daje bardzo mocny połysk i bardzo mocno je nawilża. On nawilża je tak dobrze jak balsam do ust, więc ja praktycznie od kiedy zaczęła się zima nie używam balsamów do ust, bo wystarczy mi ten błyszczyk i zawsze moje usta wyglądają tak naprawdę soczyście, całuśnie i no, robią wrażenie moim zdaniem, więc to jest błyszczyk seria Diamond Glow Lip Luminizer, który wyparł błyszczyki Fenty Beauty i od kiedy go mam, to już nie kupiłam ponownie błyszczyka Fenty Beauty, bo moim zdaniem nie ma co przepłacać. Eveline zrobiło takiego sztosa, że no po co przepłacać na Fenty Beauty, jeżeli mamy takie coś w drogerii. Kolejny produkt, który w szczególności wyróżnił się na tle innych w 2021 roku i wyparł inne bazy, których wcześniej używałam przy malowaniu oka, to cienie w kremie marki Glamshop. One dają mi połączenie bazy pod cienie z pięknym, tak jakby mocno napigmentowanym kolorem, który przy okazji bardzo łatwo się rozciera do chmurki. Używam ich zarówno jako bazy pod cienie, jak i do akcentów w makijażu, jak i do tworzenia kreski. Ciemne brązy do tworzenia kreski działają lepiej niż eyeliner. Naprawdę serdecznie polecam. Uwielbiam te produkty. I to jest formulacja, która, tak jak mówiłam, pięknie się aplikuje, rewelacyjnie się rozciera. Do chmurki praktycznie możecie zrobić Samym tym cieniem możecie zrobić makijaż, bo on zanim zastygnie jest super tak jakby plastyczny przy malowaniu, ale jak już zastygnie, to nic go nie ruszy. Więc nawet taki zastygnięty cień lekko nałożony rano przed pracą możecie zostawić i lecieć z pewnością, że on przetrwa cały dzień. Ale to jest też świetny produkt, do którego inne cienie się mocno przyklejają i są przez to bardzo trwałe na powiece. To sprawdzi się w szczególności przy powiekach tłustych, które szukają bardzo trwałej bazy, bo inaczej wszystko im po prostu się rozpuszcza na powiece. Rewelacyjny produkt, naprawdę wyparł inne bazy pod kątem tego, że kolor mogę dobrać do aktualnie robionego makijażu. Najczęściej używam Irchy, ponieważ to jest taki lekko brzoskwiniowy, cielisty cień bazowy, którym pięknie potrafię sobie wyczyścić moją powiekę i stworzyć białe płótno, tak jakby do malowania dalej. Natomiast kiedy robię jakiś tematyczny makijaż, brązowe smoki, to od razu używam jakichś ciepłych, jasnych brązów. Wiem, że najpopularniejszym odcieniem jest krzemień, czyli moje drugie nazwisko. <laughs> Także jest to zabawne, ale tak, brązy i cielistości w szczególności polecam, ale również słyszałam, że Hania będzie tworzyć kolory tematyczne, więc do akcentów, do kresek, do letnich jakichś fajnych kresek na powiece to będzie rewelacja. Dodatkowo są to produkty nie do zdarcia, przy małej ilości pigmentacja jest ogromna, więc no, będzie to produkt na wiele, wiele miesięcy przy regularnym użytkowaniu. Naprawdę wyróżniły się na tle innych, także umieściłam je w dzisiejszych ulubieńcach. Jeżeli chodzi o cienie, to najczęściej w zeszłym roku używałam oczywiście moich palet, które powstały razem z Glamshopem. Online nadal możecie je kupić na glamshop.pl, a stacjonarnie możecie je zobaczyć w Kontigo, więc tam zapraszam. I to było najczęściej na moich oczach, w zależności od tego, jaką tonację chciałam uzyskać. Natomiast w sytuacji, kiedy ćwiczyłam jakieś skille makijażowe, kiedy chciałam zrobić coś ciekawszego, zawsze ląduje na moich oczach paleta Carnival XXL Pro. Nie mam jej tutaj przy sobie, gdzieś pewnie leży, bo zawsze maluję się w jadalni przy stole, przy moich oknach, bo tam mam najlepsze światło. I to jest paleta, w której jest po prostu wszystko. Zawsze kiedy nie wiem, czym pomalować jakiś ciekawy makijaż, wybieram właśnie ją. Więc gdybym miała polecić Wam jedną paletę, w której macie po prostu wszystko do ćwiczenia makijażu, to byłaby to nadal Carnival XXL Pro. I to chyba też mówiłam w zeszłym roku, także w tym temacie nic się nie zmienia. Chciałabym też zwrócić Waszą uwagę na rzęsy, które mam aktualnie na oczach. Moje ulubione rzęsy w pasku 2021 roku. Od kiedy pierwszy raz ich używam, używam ich non-stop. O nie też najczęściej pytacie, kiedy mam je na oczach.
I są to rzęsy Ardell Foaming w modelu Wispies. I to są rzęsy, które są w drogeryjnej cenie, ale w świetnej, wysokopółkowej jakości. Nie czuć ich praktycznie na oku. Przy dobrym kleju typu Eylure albo Catrice trzymają się metodą od spodu podklejone przez cały dzień aż do samego ściągnięcia. Uwielbiam te rzęsy, dają przepiękny efekt. Jeżeli szukacie drogeryjnych rzęs w dobrej cenie, które dają Wam najpiękniejszy efekt, jaki możecie sobie wyobrazić, to Ardell seria Foaming jest dla mnie hitem 2021 roku. Ulubieńców 2021 roku chciałabym podsumować i zakończyć moimi pędzlami, które miałam ogromną przyjemność stworzyć cały zeszły rok praktycznie z marką Hakuro. Macie tutaj zarówno finalną wersję z cielistymi trzonkami, jak i prototypy, których używałam praktycznie przez cały rok z czarnymi trzonkami i takimi śmiesznymi oznaczeniami, które tylko my wiemy, co znaczą. <laughs> I to są pędzle, które towarzyszyły mi cały 2021 rok. Nauczyłam się przez tą współpracę bardzo dużo o pędzlach, o ich kształtach, o tym, jak wpływają na aplikację, na sam produkt, ile są w stanie wyciągnąć nawet z gorszych produktów, bo mamy tutaj takie włosie, które nawet radzi sobie z takimi produktami, które innymi pędzlami niekoniecznie się nakładają dobrze. Jest to moje spełnione marzenie i naprawdę nie chcę tutaj Wam mówić, wiecie, że to są najlepsze pędzle, bo jest wiele dobrych jakościowo produktów w tym temacie na rynku, ale naprawdę zrobiliśmy coś, z czego jestem na maksa dumna i nie mogłabym tutaj tych pędzli nie pokazać, bo używam ich od kiedy zaczęłam je tworzyć, czyli praktycznie cały 2021 rok, aż do samej premiery non-stop. I to o nie zawsze pytaliście. Zawsze jak używałam jakichś pędzli z czarnymi trzonkami, które wyglądały trochę jak hakuro, to pytaliście: Aga, a co to za model pędzla, a co to za model pędzla? Pewnie myśleliście, że powiem Wam, jaki to jest model pędzla marki hakuro, a były to modele, których jeszcze w sprzedaży nie było i to właśnie pędzle, które udało nam się stworzyć, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście filmu na temat tych pędzli, to serdecznie odnoszę Was do poprzednich filmów, gdzie mówiłam o nich więcej. Zapraszam też na Instagrama, gdzie możecie zobaczyć pędzle do makijażu oka w akcji z bliska, w makroujęciach, jak pracują. No i te pędzle będą się pojawiać teraz praktycznie w każdym makijażu, bo ja ich po prostu non-stop używam. Także jeżeli szukacie najlepszych jakościowo pędzli dostępnych na rynku, wielofunkcyjnych modeli, które zastąpią Wam inne pędzle, to naprawdę jestem tego zestawu tak pewna i z Hakuro zrobiliśmy tak dobrą robotę, że zostawiam Wam po prostu linka na dole i mam nadzieję, że będziecie z nich zadowoleni tak jak ja. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy znaleźliście tutaj jakichś ulubieńców, które również Wam się sprawdzają. Jeżeli macie moje pędzle, piszcie w komentarzach, jak Wasze wrażenia na ich temat, bo dostałam już od Was wiele prywatnych wiadomości. Ale tutaj jak podzielicie się w komentarzach z innymi widzami, to też im to pomoże wybrać. To samo dotyczy innych kosmetyków. Jeżeli Wam się sprawdzają, czy też nie, to dajcie mi znać w komentarzach na pewno. Te osoby, które się zastanawiają, czy coś kupić, będą czytały komentarze odnośnie tych kosmetyków, żeby się upewnić, czy to dobry wybór. Jestem ciekawa, jakie są Wasze hity z zeszłego roku. Jestem też bardzo ciekawa, co szykuje dla nas 2022 pod kątem nowości kosmetycznych. Czy jest jeszcze coś, co jest w stanie nas zaskoczyć? Także bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przyjemnie się oglądało i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, kochani. Buziaki, pa pa.